Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale SS. To jest kolejny odcinek z meczu turniejowego i tutaj gramy na Office, czyli na mapie z zakładnikami. Zobaczymy, jak to pójdzie tu w tym meczu w CSGO. Tylko jeden mecz rozegrałem na tym trybie, na tej mapie. Tak, i chyba jeszcze go wygrałem, o ile się teraz nie mylę. Wydaje mi się, że wygrałem, ale nie jestem pewny. Ale mniejsza z tym. Zobaczymy, jak pójdzie w CS2. Jest to mój pierwszy mecz w ogóle na tej mapie w CS2. Nie wiem, czy wspominałem wcześniej. Dobra. Nie no, serio. <laughs> Ile już takich przypadków było, że za pleców ktoś strzelał. Jest sam na czterech, chyba niewiele zrobi. Mhm. Jakby mogło być inaczej. 1 na 4. Mhm. Czy ktoś tu jest? Poskradam się teraz. Dzięki za tego granata. Bez ja, ile smoke może trwać? Mhm, dwóch tam jest. Pomóż ktoś do cholery, przecież nie dam rady sam. Ej, nie wierzę, nie. Tyle pojedynków już. Kolejny pojedynek przegrany. 0-2. Coś mi się... Kurde, no. Dwóch ich tam jest i... Chcę się odwrócić w prawą stronę i typek mi podjeżdża po smoku, naprawdę. <laughs> Wszystko tu jest takie dziwne na tej mapie, ja nie wiem, ja tej mapy nie ogarniam w ogóle. Nikt się nie poczęstował granatem? No dzięki, prawie połowę HP mi zdjęliście. Zdychaj już tam.
Ile oni mają tych granatów? Ej, nie wierzę. We mnie wleciały chyba 3 granaty. Co najmniej. 1 na 4, kolejny klacz. Wątpię, żeby się udało. Ja nie wiem, to jest mapa Terro? No tej po stronie CT jakoś tak ciężko gra, nie wiem. Albo mi się wydaje, bo rzadko gra się raczej tą mapę.
No do the flashbang.
Świetnie. Nie no, świetnie, kolejny palak. Nie. Nie pamiętam, jak mi poszło nawet w CSGO, tym zwykłym, na tej mapie. Czy tam był remis, czy wygrana. Jak mi poszło, ile killi zrobiłem, nic nie pamiętam już w ogóle. Ale na razie w CS2 <laughs> to jest jedna wielka katastrofa. 4 na 2. No niby mamy pierwszą szansę na pierwszą rundę. Aha, AWP. Sweet. Nie wiem, czy to dobry pomysł. A jednak dobry. Czemu to są tylko dwie kule? Dawać mi więcej. Czy on idzie beze mnie? Czekaj na mnie, typie.
No do the flashbang.
O, M4. Już wolę grać z tym niż z AWP, bo ja i AWP to będzie źle. Jeszcze pierwszy MVP. Dobrze. 3 kile. Już lepiej to wygląda. Ale obawiam się, że to będzie jeden z najgorszych moich meczy i nigdy więcej Office'a. Chyba że coś dobrze pójdzie. Pierwszy raz w tym meczu udaje nam się zakładnika podnosić. Zakładnik jest ratowany. Zabity tylko ostatni terrorysta. Mamy drugą rundę, ale pierwszy raz udało się wziąć zakładnika, to jest niemożliwe. Kurde, jestem na ostatnim miejscu w tabeli, tak nie może być.
Nie wiem, czy ktoś dostał, czy nie. Czy napieprzają. Znika już ten smok w końcu. No nie. Mhm. Który do cholery mnie to obił? Chyba ode mnie z teamu jeszcze. Z której strony, przepraszam bardzo.
No do the flashbang.
24, 25. To chyba z tego najda dostał. Jeszcze jeden granat, bo mnie mało. Trochę ryzykuję w tym momencie. Ale zaryzykować się opłaciło chyba. <laughs> Już dwóch, proszę bardzo. Z P90. Dobra. Jakim cudem on dostał tego heada, to ja nie wiem. Leżysz. Tu był jeszcze jeden, nie? Aha, przeszedł na tą stronę. 2 na 2. Ale powiem wam, już mi się trochę lepiej zaczyna grać. Jak już nazbierałem tych 8 killi, już tak trochę lepiej mi się gra. Tak trochę pewnie się czuję na tej mapie niż na początku meczu. Zakładnik jest stratowany, super. I proszę, czwarta runda ugrana.
No do the flashbang.
Jak my sobie zrobimy jeszcze comeback, to będzie coś pięknego. Jakiś się rozłączył z drużyny przeciwnej. Aj, za mało kul. Oj, oj, oj. Tylko nie mówcie mi, że moi też polegną. Ten już tam mało HP ma żółty. Ale mamy 3 na 2, to jest szansa na piątą rundę. Ten tam z nagewem któryś napieprza. Bierzcie tego zakładnika w końcu. Został nam ostatni. Teraz nikt nie chce wyjść na niego.
Mamy piątą rundę w tym momencie. Moje 9 kili. Jeszcze drugie miejsce w tabeli, to już jest coś. Także może nie będzie tak źle, jak mi się wydawało wcześniej. Mamy szansę na szóstą rundę, żeby doprowadzić do remisu. 4 kile ma. Czy będzie piąty? Tego to by mógł już wziąć właśnie. Pięknie. Udało mu się doprowadzić do remisu. 6-6 mamy. A tam mamy drugą połowę. Jako terroryści, no i kto wie, no może po tej stronie będzie lepiej, no. Nie mówię, na pewno zobaczymy. Wydaje mi się, że powinniśmy jednak coś zrobić, tak mi się wydaje. Tam są jacyś chyba. A tu też. Aha. Jednego killa tylko udało mi się zdobyć. 10. Ale mamy przewagę 4 na 2. Także może znowu doprowadzimy do remisu. Jeszcze w tym meczu nie wygrywaliśmy ani razu. Tylko doprowadziliśmy raz do remisu. No jakby, no, ostatni został. Teraz powinniśmy pójść na remis i później wyjść na prowadzenie pierwszy raz. Tylko pytanie, czy tak będzie, czy to możliwe? Czemu on tam zaznaczył, co on go widział tam? Trochę w to wątpię. Zakładnicy pilnowani.
Chyba sejwuję, nie? Bo 14 sekund do końca. 10. Powinniśmy tą rundę wygrać. Nie wygramy. 1. Koniec rundy. 7-7 doprowadzamy do remisu. Kto wie, czy nie wyjdziemy zaraz na prowadzenie jeszcze. To już by było dobrze. Ojej. O, dobra. Jednak chciałem powiedzieć, że za wcześnie, ale... Oj, oj, oj. Ty gnomie, ja ci dam. Ale że ten granat im nic nie zrobił, się dziwię. 1 na 1. Możemy pierwszy raz wygrywać ten meczu, ale nie będzie łatwo. Mago, mago. O, ty. Ja ci dam. <laughs> 7 w 1. Ktoś tylko zasłaniałem, czy znajdę, czy z tego co te full auto mi nie siadło w ogóle. <laughs> Typek tak mnie nieźle zaskoczył tutaj. No w końcu się mi pies uspokoił. No, nagrywam, to jest pierwsza w nocy, a on wariuje mi czasami. Przesuń mi się. Nieproszony gościu. <laughs> Bez jaj. W tym momencie, kiedy mam granat, typek musimy wyjść, nie? To jest... Ale mam asystę tam jakoś widzę. 1 na 2 został. To i tak jest pierwsza asysta dopiero w tym meczu. Niestety, 8-9. No chodź tu, chodź tu. Giniesz. O, pierdziele. Kogoś zacząłem zaatakowałem, ale to jest najmniejszy problem teraz. <laughs> Jak przeszedł koło mnie.
Dobra. Kolejny ginie. Jeszcze dwóch zostało nam. Co tam są? Asysta przynajmniej weszła. Jak to wygląda? 13 killi, 2 asysty, 16 zgonów. Trzecie miejsce w tabeli. Ok. Patrzcie, ile ich to było. Chyba wszyscy czterech. Zostało... O, jedno zostało tylko od nich. Dobra. Ja tak wychodzę zawsze na pewniaka. Trzecia asysta. 2 na 1. Ale wydaje mi się, że tę rundę wygramy właśnie, tak jest. 11-8, jeszcze dwie i wygramy cały mecz na Office. Powiem wam tak, tutaj już nie chciałem tak strzelać, jak mój teammate był przede mną. Nie chciałem go zabić, a i tak poszło źle, no. 8-11, no 3 na 4. Może to uda nam się jeszcze zrobić, chociaż 2 na 4 teraz. Może być mega ciężko. 2 na 3. Gdyby tak się fajnie udało. O ten Brema wygrał dość dobrze. Runda przegrana niestety. Udało mi się zakładnika doprowadzić na miejsce, dobra. Dobra, stracił broń. Dobrze. Udało mi się jeszcze od tamtych wziąć od niego P90, także jest już dobrze. Lepsze to niż samym pistoletem być. A właściwie grać. Nie wiem, gdzie poszedł. Popilnujemy może go. Został nam ostatni. To będzie runda 12 wygrana i będziemy mieć pewność, że tego meczu już nie przegramy.
To będzie nasza runda na pewno już. Wygrana 12-9. Jeszcze jedna runda nam potrzebna, żeby wygrać cały mecz. Niespodzianka mały. 14 kill. <laughs> Uuu. Wolę, żeby to był ostatni mój kill w tym meczu. Żeby to była runda ostatnia. Tam już biorą zakładnika, no niestety. Więc jak się nie pospieszymy, to tą rundę jeszcze przegramy. I mamy 1 na 4 i przegrana runda. Kolejny smok. Mogą nie mieć na tyle odwagi, żeby wejść tam tutaj. Tam już zakładnik chyba jest brany. Cholera. O jasny gwint. Przegrana runda będzie na pewno 11. Tutaj jest jedna autosnajperka. Trochę byłoby smutno, gdybyśmy tę rundę przegrali, bo mieliśmy dobry wynik. 11, 12 do 9. No ale widzę, że tutaj sobie ten fajnie radzi z tą autosnajperką, także ostatni został, także mam nadzieję, że tego meczu już nie zremisujemy, bo to jakbyśmy teraz zremisowali, 1 na 5 on ma, to to by była najśmieszniejsza rzecz, a zarazem najsmutniejsza właściwie na Office. To już taki mecz zremisować to naprawdę byłoby szkoda, tym bardziej, że on ma 11 killi, no. Więc nie sądzę, żeby on to zrobił. Dobra, 13-11, pięknie. To byłby wtedy w tym momencie taki mecz przegrany, już nawet można powiedzieć. 14 killi, 3 asysty, 20 zgonów, no ale to mój był pierwszy raz na Ancient, pierwszy turniejowy wygrany. A ja chyba źle powiedziałem, chyba powiedziałem Ancient, wróć <laughs> na Office. Bo ostatnio grałem tego Ancienta, jak to pamiętacie, co był ten remis. Mi się jakoś tak nieważne. 3 MVP, 14 killi. Niewiele zabrakło, żeby mieć wyższe miejsce. Spokojnie mogło być trzecie, no ale jest jak jest. A wy zostawicie łapki w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy. I widzimy się w następnych filmach. Siemka.